Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Dawno nie było oceniania zamków. Może i nie jest to najciekawszy content, ale myślę, że po całym ocenianiu, jak zrobimy te turnieje, w którym najpierw zrobimy turniej na najlepszych zamkach, czyli u bota weźmiemy, u każdego bota weźmiemy najlepszy zamek, który dostał tam najwyższą ocenę i zrobimy sobie turniej mając same te najlepsze zamki. I tak samo później zrobimy z tymi najgorszymi, zobaczymy, jak to wyjdzie, to będzie naprawdę, myślę, że bardzo ciekawe. Dlatego trzeba dokończyć te oceny, żeby tutaj już wszystkie boty mieć ocenione, dlatego lecimy dalej. Dzisiaj będzie Filip. I Filip to będzie trochę dla mnie tak jak Sułtan, ciężko mi tu będzie cokolwiek ocenić. Myślę, że tutaj znaczenie będzie miało ilość jakichś, nie wiem, katedr, kościołków i takich innych wielu różnych rzeczy. No dobra, no to lecimy. Filipa bierzemy. Kogo by tu dać? Obojętnie w sumie kogo, żeby Filipa to raczej... Dobra, damy węża, myślę, że się nie pokonają. Okej, git. Dobra, zaczynamy. Pierwszy zamek. Co tu będzie? Dobra, tak szczerze to naprawdę. Kto wymyślał w ogóle te zamki? Mi się zawsze Filip kojarzył. To jest dla mnie takie miejsce, w którym jak często jest na przykład w filmach, że jest po prostu taka brama główna i za tym jakieś budyneczki, jakieś małe miasteczko, ale gdzieś całe wykończenie. Wyobraźcie sobie, jakby te zamki fajnie wyglądały, gdyby tutaj do końca, nawet zamiast tej fosy był po prostu mur zwykły. W sensie to by tak znacznie ładniej wyglądało, bo to wygląda jak front jakiegoś zamku, ale o tyle już zapomnieli. Taka budżetowa wersja zamku. Na tył już im nie starczyło, tylko z przodu wystarczyło coś zrobić. No, green screen z tyłu. No tak to wygląda dla mnie, no ja nie wiem. Zamki były zawsze dziwne, a już na pewno uwielbiam jedną misję. Była taka misja, w sumie to pomiędzy zamkami wam gdzieś pokażę, o którą mapę mi chodzi, ale była taka misja, gdzie było jakby trzech z tej strony, czy tam czterech i czterech z tej strony i Filip był na pierwszym miejscu i chyba był jeszcze Ryszard i my byliśmy na dole w misji. I najlepsze jest to, że ten Filip tak się ustawiał do wrogów. Wrogowie przychodzili z tamtej strony, a Filip w tą stronę zamek robi. No geniusz. No co tu dużo mówić. Nie wiem, dobra. Skupmy się teraz na tym zamku. No ten zamek jest, jeszcze ogólnie jest duży. Tu widzę, że no dużo jest tych kościołków. Katedra. Stajni jest dość sporo. No nie wygląda źle, no ten chociaż tutaj, no mówię, gdyby tutaj chociaż jeszcze było, ta fosa sięgała tu, to myślę, że byłoby lepiej. Ale u Filipa raczej będę szedł coś takiego, jak chyba szedłem u Sułtana, czyli nie będę oceniał to jako, że jest to mega dobre. Jedyne, co u Filipa zawsze mi się najbardziej chyba podobało, to to, że on ma balisty. Nie w każdym zamku, ale w niektórych ma balisty i to jest naprawdę pomocne, bo żadne katapulty mu krzywdy nie zrobią, więc dobra, no ten zamek ma dużo budynków, jest w miarę ok, stanie tu fajnie rozłożone. Balisty to jest chyba najważniejsze, bo nie będzie jakiś balist czy katapult. No dobra, dam tutaj jakieś 6,5, może 7. Jeszcze zobaczymy inne. Na razie takie 6,5 albo 7, to sobie jeszcze tutaj gdzieś zapiszę. W razie co, żeby pamiętać, lecimy dalej. Ok, mamy zamek numer 2. No i szczerze tu podoba mi się, że jest tak skromnie jakby ten mur, że w sumie otacza z jednej strony tylko budynki, które no tak naprawdę powinny, bo ten długi mur to tylko strata kamieni trochę, ale tutaj gdyby to było bardziej z tyłu, myślę, że byłoby fajniej, bo niestety tutaj już by się ten mur jednak trochę przydał, przynajmniej chociaż z tej strony, bo wygląda to, mówię, skromnie, fajnie. Tutaj w ogóle co on ma? On tu ma tylko jednego łuczarza, jednego grotnika? No to troszkę skromniej, to skromniej niż myślałem. Okej, no i tutaj to jest też wystawione, tam przynajmniej mówię, jakiś mur był do ochrony. No tutaj też są balisty, więc tam na pewno bym dał jakieś... Tam, dobra, tam dam 7 w tym pierwszym, a tu będzie trzeba troszkę zmienić, no bo nie, no u Filipa też jest ogólnie taki problem, jak u często u arabskich lordów, że będzie jedno podpalenie, wystarczy tutaj, balista podjedzie, chociaż balista to może nie, ale nawet podpalacze. Wystarczyłoby, żeby tą chatkę gdzieś przypadkiem podpalili, poszłoby tutaj po wszystkim już. Więc to jest, no, niebezpieczne, te zamki są, można powiedzieć. Okej, jak jest atak, no zobaczcie jakie straty od samego węża. Wystarczyło, że trochę łuczników podbiegło, rozwalili te balisty. No to jest też minus zawsze u Filipa, że on tak naprawdę łuczników to za dużo też nie ma. Szczególnie na murach, no to jest coś a la Ryszard, można to powiedzieć. Dwóch łuczników na krzyż i tyle i zadowolony. No to bym może strzelał i nawet taką czwórkę. Nie, dobra, z racji, że są balisty, to dam 5,5. Bo te balisty jednak dają dużo. Więc tu dam 5,5, czyli w pierwszym 7, tu będzie 5,5. Zobaczymy jeszcze, jak będzie dalej, bo są na pewno takie zamki, w których nie ma tych balist i one na pewno według mnie dostaną niższą ocenę. Więc myślę, że to u Filipa te balisty to naprawdę ważna rzecz. Okej, mamy zamek numer 3. No, czym to się różni od zamku numer 1? Pewnie tylko w innym miejscu kościółki, czy te kapliczki, jak to tam się nazywało, i katedra. No katedra w sumie w tym samym miejscu. Balisty tak samo są, no mur też długi, no tu przynajmniej jeszcze mówię, to chroni te budynki mniej więcej. Okej, no ale tutaj pewnie dam, no dałbym podobną ocenę. Nie zwróciłem uwagi, ile w tym pierwszym było tutaj grotników i łuczarzy. Ale tu myślę, że taka ocena, no też coś koło 7. Dam nawet tą samą 7, bo ten zamek naprawdę identyczny do tego pierwszego, więc nie ma tutaj nawet co o nim dużo mówić. Balisty są, 4 łuczników na wieży, dwóch tu, dwóch tu, jeden tu, no to jest trochę mało, no ale... No dobra, no to tutaj mamy też ocenę 7, niech będzie.
Na green screenie zamek zrobiony, numer 2. Zamek numer 4. Mamy zamek numer 4, no i ten zamek szczerze jest <laughs> dosłownie prawie że podobny do zamku numer 2. Tyle, że ma troszkę więcej budynków, tam był tylko grotnik i łuczarz, no tutaj jest już kowal, płatnerz. Jest tego troszkę więcej, ale to miejsce, no i pamiętam też, że chyba właśnie podczas Battle Royalu Filipów było widać, że właśnie chyba ten zamek dość dobrze gospodarkę miał rozwiniętą, a przynajmniej podatki w sensie, bo tu naprawdę w tym zamku, bo kojarzę po ustawieniu tego i tutaj tej katedry. Więc tu może podwyższę, dobra, no na pewno ile tam dałem? 5,5, to tutaj takie 6 albo 6,5. Dobra, bardziej 6, bo jednak to jest mocno wystawione i tutaj łatwo jest to podpalić. Jakby to podpalić, no to już pójdzie znowu po wszystkim.
Wiadomość od Węgry.
Więc dobra, Filip, to, że wygrałeś, to nie zmieni tutaj mojej oceny.
O, szczególnie ja, aby zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Ja myślę, że i tak tutaj dam szóstkę. No i jest więcej tych budynków. No mówię, zamek 2 dostał 5, 5,5. Balisty tutaj też były, więc myślę, że 6 można by było tutaj na spokojnie dać. Okej, mamy zamek numer 5. No i ten wydaje się, <laughs> jest teraz dziwnie mi w ogóle się patrzy na ten zamek. Nie no, ten to jeszcze gorszy będzie. Ten to będzie gorszy niż ten chyba numer 2 i numer 4. Ten mur tutaj taki krótki. Tam było jeszcze tak troszkę jakby zakręcony był ten mur, że tutaj wchodził tak pod kątem 90 stopni tutaj w tą stronę, ale tu odsłonięte z lewej strony, odsłonięte z prawej strony. Balisty w teorii są. Były takie zamki. Czemu się kojarzy, że były zamki bez balist? Może jeszcze później będą, chyba że to na standardowej wersji. Okej, no są tutaj te stajnie. Ile tu mamy? No tutaj znowu jeden łuczarz, jeden grotnik, czyli pewnie w tym zamku, jak jeszcze tu musi na nieoficjalnym patchu kupować te piki, zbroje, miecze, no to na pewno go to sporo kosztuje, więc tu pewnie rekrutacja na pewno jest słabsza. Okej, no ten mur strasznie mi się nie podoba, te budynki wystające z lewej i z prawej to tragicznie wygląda. No myślę, że tutaj dałbym jeszcze niższą, czyli jak tam dałem 5,5, to tutaj może 4,5 albo 5, mimo że są balisty. Bo tam na przykład było tylko z jednej strony jakieś tam kościółki czy coś, a tutaj jest nawet i z tej, i z tej. Ten mur też taki za krótki. Łuczników to prawie w ogóle nie widać, w sumie nie widać, bo ich nie ma tak naprawdę na tych murach. Okej, dobra, tutaj 4,5, bo nie dość, że łuczników nawet nie ma, co do wyglądu jest bardzo słabe, jak taki pusty mur jest. Do tego, no strasznie krótki jest ten mur, jakiś dziwny. No tutaj już mogliby chociaż przedłużyć o tyle, żeby zasłonić te budynki, byłoby to znacznie lepiej. Nie muszą robić, albo robią za długi, albo robią w ogóle, że tutaj budynki są wystawione tak, że hej, no dramat, no dramat. Ja nie wiem, kto miał wizję robienia takich zamków, ja tego nie rozumiem. Jeszcze na przykład Sułtan, dobra, mały zamek, ale przynajmniej jest otoczony. A tutaj, no, można powiedzieć, że to jest otoczone fosą czy czymś, ale tak źle wygląda. Nawet jedną warstwę muru tu mogliby przeciągnąć. Jedną, nie trzeba trzech czy czterech.
I to by znacznie zmieniło wszystko. No dobra, no to tutaj 4,5, nie ma co. Tutaj, no nie, no gospodarka też w sensie może być dobra, te podatki pewnie też jest katedra, no ale to w większości tutaj zamku będzie katedra. Więc sama katedra to tutaj oceny nie podwyższy. Dobra, 4,5 zostawiamy. Niby teraz łucznicy się jacyś pojawili, ale to i tak nie zmieni tego długości tego muru. O, no i właśnie to jest dowód. To jest dowód. 4,5 jak nic. Dziękuję wąż za udowodnienie, że to 4,5 jest. Mamy zamek numer 6, czyli jednak dobrze pamiętałem, że jest taki zamek, w którym nie ma balist na wieży. I ten zamek jest mega podobny do zamku numer 1 i zamku numer 3. No jest niby chronione są te budynki, to na pewno na plus, ale te balisty... Tutaj jakby już podjechał taki wieprz, czy wilk, czy Saladyn swoimi katapultami, to by takie straty zadawali. Do tego wiemy, że u Filipa rekrutacja nie jest za mocna. Tutaj ile jeszcze jest? Ile mamy? 1, 2, 3, 4, 5, 6 łuczników. Na tak długim murze. No mogliby na przykład Filipowi dać takie grupki łuczników wszędzie gdzieś, no mogli to lepiej wymyśleć. Dobra, tutaj piątkę dam, piątkę. Mimo że na przykład tamten z balistami dostał 4,5, ten poprzedni. No ale tutaj chociaż jest to ochronione, więc myślę, że jednak katapulty zrobią mniejsze straty niż pożar. Więc dam tutaj 5. Niech będzie. No gospodarka też tutaj w miarę jest. Tutaj widzę, że jest chociaż ten kowal. Tam jest dwóch płatnerzy, więc można się uprzeć, że nie jest tak źle. Więc tutaj myślę, że piątka byłaby git. No brak balist, no mówię, to na pewno boli. Ale pożar zaboli jeszcze bardziej, tak jak to było właśnie na koniec tamtego pokazu zamku. Więc myślę, że piąteczka będzie idealna. Mamy zamek numer <laughs> 7.
Wiadomość o wieczorze.
Boże, one naprawdę się niczym od siebie nie różnią.
Sobie czasem myślę, że chyba.
Ten też już mi się przypomina, w sensie przypomina mi się tamten, który tutaj był. Już dwa były takie z takim zawiniętym murem. To tutaj mamy też pewnie jeden grotnik i łuczarz. Oczywiście, że tak. I oczywiście, że tu wszystko wystawione. Dobra, no są balisty, jest ten mur tutaj, ale to znowu z lewej, z prawej wystawione. Dobra, też dam piątkę, no bo brakuje tego muru, za co muszę odjąć, ale są balisty, więc nie jest tak źle. No tutaj jeszcze mówię, ten mur jak jest troszkę zakręcony, to on w miarę lepiej wygląda. Nie ma tutaj tak jakby uciętego w tym miejscu, jak to było w tamtym, gdzie dałem 4,5, więc za to chociaż można podwyższyć na tą piątkę. Ale tak to nie, no ogólnie, no zamki Filipa, to jest, ja nie wiem. Szczerze, zamki Filipa ogólnie w grze, to według mnie są najgorsze, najnudniejsze. Bo już nie zmieniając tego faktu, że one praktycznie wszystkie są takie same. To już nawet o tym nie mówmy, bo u Sułtana jest to, można to powiedzieć, jeszcze bardziej niezróżnicowane niż na przykład te zamki. Ale Nie wiem, mi tak nie podoba się za bardzo ten zamek. Ja bym tego nawet zamkiem szczerze nie nazwał. Już Nizar ma coś ciekawszego, mimo że ma prawie że samą fosę. No jedyne co to mówię, to to, że Filip ma balisty, to jest na plus. Bo nie wszystkie boty mają. Taki Kalif nie ma, Nizar nie ma, Wieprz nie ma. I to jest chyba tylko jedyna rzecz, która ratuje Filipa, żeby nie dostać oceny typu 2-3 według mnie. Bo wyglądowo te zamki są średnie. To, że tyle budynków jest na zewnątrz, prawie że w każdym zamku też jest średnie. I to jeszcze drogi to jest, no katedra to kosztuje 1000, jakby tak co chwilę ją niszczyć. Było tak w Battle Royale, że jeden Filip obstrzeliwał właśnie od tej strony drugiego Filipa, no i takie straty co chwilę mu zadawał, że temu się tak szybko skończyły pieniądze, że to jest dramat. Więc tu, nie wiem, no piątkę dam, piątkę za to, że ten mur jest tutaj lekko jeszcze zakrzywiony w tą stronę, że idzie tu. No mówię, pewnie nie chcieli, jakby zrobili tak, żeby zamknęli te zamki, to by było, no że wygląda dosłownie tak jak zamek Ryszarda i pewnie tylko dlatego tego nie zrobili. Takie mam wrażenie, bo jakby zrobili, tutaj zamknęli ten zamek i dali te same baszty kwadratowe, to by dokładnie była kopia Ryszarda. Więc wydaje mi się, że to jest chyba jedyny powód, dlaczego zostawili coś takiego. Dobra, więc tutaj daję ocenę piątkę, no i przechodzimy chyba już do ostatniego zamku. Dobra, mamy zamek numer 8 i co tu? Okej, dobra, w tym widzę potencjał na wyższą ocenę. Są balisty, mur zasłania to po lewej, to po prawej. Do tego zobaczcie, ile tutaj jest płatnerzy, kowali, łuczarzy jest więcej. Dobra, tu jest potencjał na to, żeby dostać ocenę wyższą niż 7. Jeśli patrząc na zamki Filipa, no wiadomo, dziewiątki czy dziesiątki te zamki na pewno nie dostaną, bo one są dziwne według mnie. Ale ten na ósemkę myślę, że już by zasłużył, bo i na pewno gospodarka tu będzie dobra. Bo kościołków ile tutaj mamy? No w sensie tych małych to tu jest 8, jeden taki średni i katedra. No dobra, no to pewnie tutaj też kasy z podatków sobie zbiera. No i tu na pewno rekrutacja tych wojsk też jest lepsza. No w porównaniu do tego, że masz jednego łuczarza czy jednego grotnika w niektórych zamkach i musisz wszystkie zbroje i miecze kupować, no to tutaj myślę, że tego nie musi praktycznie robić. Więc ten zamek myślę, że zasłuży na ósemkę. Balisty są, wszystko tu jest chronione, można powiedzieć tym murem ciekawym. Gospodarka i rekrutacja myślę, że też będzie dobra. Okej, no ten zamek, no chociaż tutaj nawet, czy tutaj coś było, czy to chatki są? Dobra, to są chatki drwala, więc z tej strony nawet nie ma budynków, większość jest tu w środku. Okej, to nawet 8,5 jestem w stanie tutaj dać, bo nie zwróciłem uwagi wcześniej, że tutaj jeszcze po tej stronie w ogóle nic nie ma, że tutaj większość zmieścili w środku. Więc to jest naprawdę na plus. I wyobraźcie sobie, wystarczyłoby jeszcze według mnie tutaj przeciągnąć chociażby tą fosę.
To by dużo nie kosztowało. Tutaj zrobić tą fosę i tu zrobić jakąś bramę, czy cokolwiek.
Wiadomość od węża. Tak sobie czasem myślę, że chyba.
I byłoby wszystko pięknie. Byłoby znacznie lepiej, lepiej zabezpieczone. Balisty raczej nie podpalą, bo są te balisty na wieżach, no chyba że podczas ataku, gdzie będzie więcej łuczników, albo balisty, czy te katapulty zniszczą te wieże, okej, to może wtedy, ale wtedy jednostki czy podpalacze nie mieliby jak tego zrobić, no i wtedy byłoby bardziej zabezpieczone, więc dobra, dam tu 8,5, myślę, że to był taki, można to powiedzieć, najlepszy zamek, bo i gospodarka, i rekrutacja może być dobra, tego są balisty, no w jednym w sumie tylko zamku nie było tych balist, ale przynajmniej był ten długi mur, bo jakby był tam krótki mur, zero balist, to już w ogóle to był chyba najgorszy zamek, ale no jest okej, no mówię, no dziwne są te zamki, Filip chyba ma takie, szczerze stwierdziłbym, że ma najsłabsze zamki, bo patrząc na to, że jesteśmy na nieoficjalnym patchu i to, że dostał pikinierów i zbrojnych, to na pewno mu dużo pomaga. Ale na przykład Sułtan, mimo że ma takie kółeczko, że ten zamek jest praktycznie, no może mniej się różni jeszcze bardziej. Każde zamki tam były podobne, tyle że tam tu miał więcej kwiatków, tu miał coś na zewnątrz, tu nie miał, jakieś jedna wieża, dwie wieże, bez wieży. To szczerze i tak broni się lepiej, ma dużo procarzy i w ogóle. Więc myślę, że no ten zamek Filipa, to, nie wiem, no jest dla mnie najdziwniejszym zamkiem i mogliby tu naprawdę coś lepszego wykombinować. Więc to by było na tyle. W następnym odcinku będziemy sobie sprawdzać zamki Wezyra, no i tam już będzie przynajmniej coś innego. Wezyr ma jakieś różnorodne zamki, więc na pewno będzie co tam pogadać. To jakoś sobie w przyszłym tygodniu zrobimy. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. <laughs> Dajcie znać, co Wy sądzicie o tych zamkach, bo jestem ciekaw Waszych opinii. Trzymajcie się i do jutra do 10. Na razie.